Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco po meczu z nowym, starym Manchesterem United. Dlaczego nowym? No bo jak wiadomo mamy nowego tymczasowego trenera. A dlaczego starym? Ponieważ znowu frajersko tracimy punkty. Tak, już wiemy, że efektu nowej miotły nie było, ale czy efektem nowej miotły możemy nazwać zespół, który będzie prowadzony przez trenera tymczasowego przez dwa spotkania, jak to jest w planie, czyli pierwszy już mamy za sobą, był to wczorajszy mecz z Burnley, drugi mamy przed sobą, będzie to mecz w Pucharze Anglii z Brighton w niedzielę. Darren Fletcher tak naprawdę miał też trudne wyzwanie, ponieważ bagno, które wylało po całej sytuacji z Rubenem Amorimem, było na tyle gęste i cuchnące, że nawet jemu nic się nie udało zdziałać z zawodnikami, których miał do dyspozycji. Wiadomo, jak to jest w takich chwilach, też adrenalina bierze swoje. Zazwyczaj piłkarze grają lepiej niż zwykle, no ale w tym przypadku, mimo że jednak było widać coś dobrego, to jednak wracamy do punktu wyjścia, czyli do oddawania punktów tym słabszym, tym gorszym, tym, którym oczywiście bardziej się przydadzą, <laughs> nie oszukujmy się, no bo po co Manchesterowi United punkty? Po co? Dobra, nie przedłużając. Konspekt meczu każdy, myślę, doskonale zna, czyli Ruben Amorim został zwolniony, naprawdę wielka afera się z tego zrobiła. Tutaj podlinkuję wam film, w którym omawiam, komentuję moje spostrzeżenia, moje odczucia względem tego natychmiastowego zwolnienia, więc jeżeli ktoś z was jest zainteresowany, to odsyłam, jak najbardziej zapraszam i z góry dziękuję za wyświetlenia. Ale przechodząc do meritum. Mecz z Burnley na Turf Moor okazał się dla Czerwonych Diabłów wyzwaniem, jakby nie patrzeć. Z kilku względów. Raz, że właśnie musieli się podnieść psychicznie po zwolnieniu ich menadżeru, trenera. Po drugie, cały czas są osłabienia w składzie, ale warto jednak napomnieć, że do składu wrócił Mason Mount, Bruno Fernandes oraz Kobbie Mainoo. Cudowne ozdrowienie, jakby nie patrzeć. Ciekawe, czym to jest spowodowane. <laughs> Jak ktoś zna odpowiedź, oczywiście dajcie znać. Ten mecz zaczynaliśmy z pozycji numer 6. Wygrywając moglibyśmy się naprawdę zbliżyć do top 4, jeśli nasi rywale główni by swoje mecze przegrali. A jak wiemy, Chelsea ten mecz swój przegrała, więc no frajersko znowu oddaliśmy punkty, które były strasznie cenne w walce o europejskie puchary. No ale nie ma się co nad tym tutaj głębiej zastanawiać, ponieważ nie jest to nic nowego. Okej, więc na początku standardowo wrzućmy sobie składy, ponieważ tutaj, jak wiadomo, formacja jest zmieniona do tej, którą większość z nas pewnie chciała widzieć.
Nie, czyli do 4-2-3-1, tak jakby klasyczka Manchester United, zaczynając od bramki Lammens, lewa strona Shaw, Martinez Heaven, prawa strona Dalot, na środku pomocy Ugarte z Casemiro, w końcu Bruno Fernandes na środkowym pomocniku ofensywnym i z tego można się cieszyć, ponieważ jak wiadomo Bruno jest no topowym, jednym z najlepszych, jak nie najlepszym po prostu zawodnikiem na tę pozycję na całym świecie. I myślę, że większość tutaj się ze mną zgodzi. Dajcie znać. Na lewym skrzydle Patrick Dorgu, na prawym skrzydle Matheus Cunha. Nie wiem, czy to zażarło dobrze, no ale o tym sobie jeszcze porozmawiamy później. I na szpicy Benjamin Szeszko, który już spoilując, ale w sumie co to za spoiler, myślę, że większość oglądała mecz, zagrał naprawdę zajebiste zawody i możemy mu teraz... Jeżeli chodzi o sam mecz, kurczę, powiem wam szczerze, ja dawałem predykcję 4-0 dla nas. Wiecie, efekt nowej miotły, Darren Fletcher, była legenda, coś jak Ole Gunnar Solskjaer, sraty, taty, pierdaty, chuje moje dzikie węże, no i na tym myślę, że można by było zakończyć. Na początku był chaos, jak wiemy. <laughs> Nie tylko w stworzeniu świata, ale również w meczach Manchester United. W meczu z Burnley na Turf Moor też jak najbardziej on tutaj był. 26 minuta, Ayden Heaven i bramka samobójcza, jakże piękna w ogóle. Błąd myślę też tutaj popełnił Senne Lammens, że tak wyszedł za bardzo w stronę właśnie tutaj i atakującego, i naszego młodego defensora. No i bo tak naprawdę Heaven nie zrobił niczego źle, on po prostu chciał zablokować tę piłę. Chciał ją wybić na out, albo chciał ją wybić chociażby na rożnego, byle po prostu nie przeszła dalej. Jak wiemy, no piłka niefartownie się trochę odbiła od jego nogi i pięknie przelobowała Senne Lammensa. Także myślę, że tutaj większym błędem było to, że Lammens wyszedł do tej piłki, niż to, że Ayden Heaven próbował to blokować, no bo to jest naturalne wśród obrońców, że oni próbują blokować wrzutki, strzały swoich oponentów. No nie ma się tutaj nad czym zastanawiać w ogóle, więc tutaj według mnie był to błąd Lammensa, ale też no, nawet nie zważając na to, czyj to był błąd, po prostu pechowo straciliśmy bramkę. No i <laughs> znowu można rzec, oh shit, here we go again. Oczywiście przewaga była po stronie Czerwonych Diabłów, tu też się nie ma co oszukiwać, ponieważ no, wyglądaliśmy mimo wszystko lepiej, mimo wszystko byliśmy lepszą drużyną, ale jak pech to pech, wiadomo. Strzeliliśmy też bramkę po zamieszaniu w polu karnym, kilkanaście czy tam kilka minut po tym, jak straciliśmy bramkę, to ją odrobiliśmy, ale tutaj cwany lis Były zawodnik Manchesteru City Kyle Walker no wycwanił się i tutaj nabrał sędziego jak małe dziecko na to, że Licza go kurczę przepchnął, że go powalił na ziemię, uprawiał z nim zapasy. Żałosne zachowanie Kyle'a Walkera, no ale to jest doświadczenie, na które właśnie niektórych sędziów można nabrać i w tym przypadku mu to wyszło, co dało fantastyczny efekt, ponieważ no dzięki temu ten mecz nie został od razu odratowany, United nie dostało od razu wiatru w żagle, mecz nie zaczął się od nowa, tylko nawet jeszcze bardziej rozdrażnił całą drużynę, całą fanbazę Czerwonych Diabłów. No, ja nie mogłem patrzeć na Walkera, nie mogłem patrzeć na Piresa, Pires też mnie tak irytował. Co chwilę jakieś takie frajerskie zagrania, jakieś popychanie Dalota, jakieś nadepnięcie na nogę Heavena. Kurczę, no żałosne po prostu. Tak prowokował gościu, że ja miałem ochotę mu nawet wyjechać, a co dopiero chłopaki na boisku mieli czuć. Także no nie mamy już kogoś takiego jak Roy Keane, ale myślę, że on by mu złamał nawet obie nogi, nie jedną jak w przypadku ojca Haalanda za takie zachowanie, także no tutaj może się cieszyć, że gra w czasach jakich gra, ale no nie pochwalam totalnie takich prowokacji, no bo to jest po prostu żałosne i niesportowe. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli często takich rzeczy oglądać. Mieliśmy też sytuację, w której piłka została wybita z linii bramkowej, także no naprawdę wielki pech. Pierwsza połowa kończy się tym, że przegrywamy 1-0, a Burnley nawet nie ma <laughs> jednego celnego strzału, a i tak z nami wygrywa, więc to jest naprawdę świetny paradoks. Można boki zrywać i się tutaj brechtać. No co, no śmiech przez łzy. Co tu dużo tłumaczyć. W drugą połowę wchodzimy za to już dużo lepiej, ponieważ po 5 minutach Benjamin Szeszko fantastycznym strzałem pokonuje bramkarza drużyny Burnley. Asystę zalicza nie kto inny jak Bruno Fernandes, nasz Portugis Magnifico. To, że on tak szybko się w ogóle wywlekł z tego urazu mięśnia, to jest w ogóle szok. No Bruno jest nie do zdarcia, chodząca legenda. Ja naprawdę, tak jak ja tego gościa szanuję i uwielbiam, to naprawdę brak słów. I cieszy mnie to, że Szeszko trafił, ponieważ on w tym meczu był naprawdę fantastyczny, fenomenalny. Świetnie zagrywał sobie takie techniczne piętki, podania, naprawdę miał łeb na karku, jest zupełnie inaczej sfokusowany niż w spotkaniach poprzednich. Naprawdę myślę, że coś mu dodało wiary w siebie. Może też to, że ma w głowie myśl, że przyjdzie nowy menadżer, musi się dobrze tutaj pokazać, no żeby oczywiście miał możliwość gry z meczu na mecz, także no musi się teraz pokazywać dobrze i wykonuje tę robotę naprawdę świetnie, ponieważ co strzelał, to strzał był celny, okej, farfocle, nie farfocle, słabe strzały, wręcz podania do bramkarza czasami, ale celne, znajdował sobie pozycję. Świetną też sytuację miał raz, kiedy Bruno wrzucił piłkę w środek pola karnego, on dobrze wyskoczył, Dubrawka po prostu się wyciągnął jak struna, no niestety to obronił, ale do tych sytuacji dochodził.
I strzelił tego pierwszego gola. Jest to jego trzeci gol w Manchesterze United w Premier League, więc jak najbardziej tutaj można się z tego cieszyć. I długo również nie musieliśmy czekać, by Benjamin Šeško pokazał swój zadzior i chęć strzelenia drugiego gola, ponieważ 10 minut potrzebował na to, by ustrzelić swój dublet. Pierwszy w Manchesterze United. To jest jego czwarty gol. Piękny rajd Patryka Dorgu na lewej stronie, wrzutka też niczego sobie i takimi ala nożycami, można powiedzieć, takim trochę strzałem kung fu pokonuje znowu bramkarza drużyny Burnley. Mamy 2-1 i United w tamtym momencie już było w takim gazie, że myślałem, że naprawdę napukałem im jeszcze więcej bramek. Patrząc na to, jak Šeško się prezentował, to miałem oczywiście wrażenie, że ustrzeli hat-tricka. Świetne by to było. Niestety, jak finalnie wiadomo, to się nie stało, ale i tak świetnie rokujący mecz dla naszego młodego słoweńskiego napastnika. Po tym golu Bruno Fernandes musiał opuścić boisko. Wiem, że tutaj dużo osób pewnie było zdenerwowanych na Fletchera, ale to wszystko było ustalone z góry, ponieważ wiadomo, Bruno powraca po kontuzji, sezon jeszcze długi, więc nie ma co go za bardzo forsować. Musi sobie też odpocząć, a należy mu się to, ponieważ zdobył asystę, no i <laughs> znowu był dyrektorem. Wszedł również Mateusz Cunha, to nie był totalnie jego mecz, był tak jakby zagubiony, w ogóle ta prawa strona też mu myślę nie leży, ponieważ no on zawsze grał na tej lewej. Był chaotyczny, niecelne podania, też się chamił, jak to się mówiło kiedyś za dzieciaka. Tak, no także tutaj no mecz bardzo, bardzo przeciętny, żeby nie powiedzieć słaby. Za Bruno Fernandesza wchodzi Mason Mount, kolejna osoba, która wraca po kontuzji. Oczywiście on też za dużo nie pokazał, powiedzmy sobie to otwarcie na początku, szczerze. Nie ma za bardzo co omawiać tego, co robił na boisku, ponieważ za bardzo, za dużo nie pokazał. Za Heavena też wszedł Leny Yoro. No Heaven, kurczę, no dwa przypałowe mecze pod rząd, jakby nie patrzeć. Mecz poprzedni przez jego błąd straciliśmy bramkę, a teraz no strzelił samobuja, więc kurczę, no myślę, że tutaj też Fletcher, patrząc na niego, dał mu trochę tak psychicznie odpocząć i wpuścił Lenego Yoro, który też musi się budować. Występ jak najbardziej myślę ok, nie było tragedii, ale 66 minuta, no i Senne Lammens pokonany przez Jadona Anthony'ego. Piękne okienko, czy mógł to wyciągnąć? Nie wiem, ale nie wyciągnął, więc zważywszy na to, że ten strzał miał szansę 0,06 na to, że wpadnie do bramki, także no Lammens też tutaj słaby mecz, ale strzał z punktu widzenia mojego, jak siedziałem, oglądałem, no to naprawdę bardzo ładny, tylko że potem jak zobaczyłem statystykę właśnie potencjalnego zdobycia gola z tej pozycji, z tego strzału, no to stwierdziłem, że jednak mógł się tutaj nasz bramkarz lepiej wykazać. W międzyczasie jeszcze Kobbie Mainoo zmienił Casemiro, który według mnie był fatalny. Naprawdę ani w lewo, ani w prawo, no strasznie źle, niedokładne zagrania, beznadziejne strzały, straty piłek, niedokładne podania. O Jezu, nie, to był jeden z gorszych meczów Casemiro w tym sezonie, bez dwóch zdań. Naprawdę mam nadzieję, że jak najmniej takich będzie, ponieważ no, ten mecz pokazał to, jaki Casemiro był w zeszłym sezonie, czyli fatalny i dlaczego nie grał. Więc no, mam nadzieję, że to tylko chwilowy schyłek formy, jakieś tam załamanie i w kolejnych spotkaniach wróci do swojej już świetnej dyspozycji. Rzecz jasna, cały czas cisnęliśmy, atakowaliśmy, no byliśmy dużo lepszą drużyną, Burnley się schowało, nie miało nic do powiedzenia praktycznie, potem czasami coś tam szarpało, coś tam próbowało się odgryźć, ale i tak, no nie oszukujmy się, no byli dużo gorszą drużyną, defensywnie nastawioną. Im ten wynik oczywiście pasował, na mnie, dlatego w 84 minucie Darren Fletcher ku mojemu zachwyceniu wprowadza Shea Lacey'ego, czyli fenomen Akademii Manchester United, który już chwilę po wejściu, dosłownie chyba minutę czy dwie, zszedł do środka z prawej strony i jak rogala przyjął, to Boże, takie masełko, niestety poprzeczka, ale to by był tak zajebisty gol. Ja już miałem w głowie naprawdę jak drę papę i się jaram, no i w ogóle jest zajebisty gościu, w ogóle ten luz jaki on miał, wiecie, naszym chłopakom potrzeba więcej luzu, nie? No i on jest usposobieniem tego luzu. Kurczę, czemu inni tak nie potrafią beztrosko sobie podejść, zabrać piłę, bombnąć? K***a. Brakuje takich ludzi, także ja mam nadzieję, że na niego będą stawiali więcej, ponieważ udowodnił, że tacy ludzie są nam potrzebni. Zobaczyłem w nim naprawdę kolejną postać z Akademii, w której można się rozkochać, tak jak było to w przypadku Greenwooda, Garnacho, no oczywiście wiadomo jak się to skończyło, no ale początki były początkami, nikt tutaj nie może mieć za to pretensji. Kobbie Mainoo również uwielbiam cały czas, myślę, że większość też, więc to jest, myślę, według mnie kolejna potencjalna postać, że tak to powiem, kolejny potencjalny zawodnik do tego, by być świetnym zawodnikiem z Manchester United, z Akademii Manchester United. Pod koniec spotkania coś tam jeszcze próbowaliśmy, niestety na nic się to zdało. Młody jeszcze też z daleka strzelił, trochę się pomylił, ale dał impuls, dał się zaznaczyć na boisku, dał się zauważyć, więc koniec końców to spotkanie kończy się wynikiem 2-2. Kolejny mecz, w którym frajersko oddajemy punkty, kolejny mecz, w którym frajersko nie potrafimy wykorzystać sytuacji, dogodnych sytuacji.
Kolejne spotkanie, w którym masa rzeczy zawodzi, w tym obrona, w tym bramkarz. Tak naprawdę przegrano remis, przegrany remis, remis. Dla mnie ten remis był porażką, mimo że w miarę się to oglądało, no to jednak nie jestem zadowolony. Tak jak powiedziałem na wstępie, nowy stary Manchester United. W miarę dobrze prezentował się na boisku, ale wynik już tego nie odzwierciedla, więc co z tego, że było oddanych 30 strzałów, skoro padły tylko dwie bramki. Więc przechodząc przez liczby. 65% posiadania piłki do 35, oczekiwane gole 2,55 do 0,24. 30 strzałów do 7. Strzały celne 10. I tutaj głównie za sprawą Benjamina Šeško. No fakt faktem mieliśmy też pecha, Bruno trafił w słupek, jest to jego piąty słupek w tym sezonie Premier League. W ogóle United ma najwięcej obić, obramowania bramki ze wszystkich drużyn Premier League. <laughs> Jakbyśmy się to kiedyś na podwórku śmiali, każdy głupek trafia w słupek. Może coś w tym jest, nie wiem. No mieliśmy 5 sytuacji, w których 3 zmarnowaliśmy, stąd to XG. Podania celne 519 do 240, fauli mieliśmy 8, Burnley 9, rzuty rożne 6, oni 2. Jeśli chodzi o obronę, no to mieliśmy 19 odbiorów do 16 Burnley, mieliśmy 6 przejęć do 7 Burnley, 5 bloków, 13 wybić, no i obrona bramkarza 0, wyobraźcie sobie, ponieważ jedyny celny strzał Burnley zamienił się na bramkę. Cóż za niespodzianka! Jeśli chodzi o pojedynki, wygraliśmy ich 65 razy, Burnley za to 42, wygrane pojedynki 57%, główki wygrane 71% i driblingów mieliśmy 16, aż więc tutaj naprawdę dużo prób, udanych 73%, naprawdę sporo. Dorgu tutaj coś tam kiwał, kiwał również Cunha, Bruno, Šeško, wiadomo. Cały czas brakuje Amada i Mbeumo. Mam nadzieję, że jak najszybciej wrócą z Afconu, ponieważ no już nie mogę się ich doczekać i strasznie ich brakuje. Oni dają nam naprawdę wysoką jakość dodatnią. Popisują się świetną formą. Chciałbym znowu ich zobaczyć w koszulce Czerwonych Diabłów. Dajcie znać, czy wy również tak bardzo za nimi tęsknicie, ponieważ no dla mnie United w tym sezonie głównie składa się właśnie z Amada, z Mbeumo i z Bruno Fernandesza. Zobaczmy, co teraz słychać na social mediach. Co powiedział Darren Fletcher o Benjaminie Šeško. Rozmawiałem z nim przed meczem i starałem się podkreślić, jakim jest dobrym zawodnikiem. Dodać mu pewności siebie. Zagraliśmy dla niego kilka piłek w pole karne, świetnie się poruszał, świetnie biegał i fantastycznie strzelił swoje dwa gole. Wczoraj usiadłem z nim i pokazałem mu klipy wideo z jego ruchu i takie, jakie możliwości się pojawiają, tylko musi w siebie wierzyć. Dziś był fantastyczny. Jak najbardziej się z tym zgadzam, totalnie. Fenomenalny gracz, fenomenalny występ Benjamina Šeško, jego najlepszy występ w naszych barwach.
Myślę, że ciężko się nie zgodzić. Darren jeszcze mówi: jestem rozczarowany, że nie wygraliśmy meczu. Myślę, że zrobiliśmy więcej niż wystarczająco, aby wygrać. Jeśli chodzi o okazję, strzały, 2 wybite z linii bramkowej, 2-2. Jeśli spojrzeć na mecz w szerszym kontekście, myślę, że zrobiliśmy więcej niż wystarczająco, aby wygrać. No, tylko że <laughs> takich sytuacji w tym sezonie była naprawdę masa, w którym powinniśmy wygrać mecz, a tego nie zrobiliśmy, więc naprawdę jesteśmy frajerami. Ale no co, no taki urok naszego klubu. Chłopaki dali z siebie wszystko. Włożyli w to mnóstwo wysiłku, zaangażowanie było widoczne, starali się realizować nowe pomysły i to po tak krótkim czasie. Jestem zadowolony z ich pracy i poziomu, ale wiem, że stać ich na znacznie więcej niż że wciąż się rozwijają. Nasze wbiegnięcia za linię obrony rywali, nasza mobilność, kreowanie szans były dzisiaj dobre. Było dużo pozytywnej gry. Myślę, że widać, że zawodnicy przez jakiś czas byli przyzwyczajeni do gry w innym systemie taktycznym, więc nie jest łatwo się przystosować w krótkim czasie i widać wyzwania, jakie się z tym wiążą, ale to całkiem normalne. Zmęczenie było dzisiaj bardzo dotkliwe. Kilka par zmęczonych nóg, mieliśmy zawodników, którzy dopiero wrócili po kontuzjach, a mimo to zagrali dużo minut. Zawodnicy dawali z siebie wszystko. Mogę tylko pochwalić ich wysiłek. Wiecie, co miał też powiedzieć. Generalnie no, ma rację, ponieważ no, cały czas, cały ten okres grali w innym systemie. Myślę, że teraz Fletcher dał im wolną rękę. Było widać chaos i myślę, że tym jest to właśnie spowodowane, ponieważ no, nie musieli się już trzymać jakoś sztywno tych ram, które Ruben im narzucił. Nie byli tak jakby prowadzeni za rękę jak wcześniej, więc no tak jakby wolna wola, ale z tej wolnej woli przerodził się chaos, dużo niedokładności. No i przez to, właśnie przez te niedokładności, przez ten chaos nie potrafiliśmy zamknąć tego meczu. Marcel pisze: nasza gra się zatrzymała po zejściu Bruno. To tylko pokazuje, ile on dla nas znaczy. Bardzo trafny komentarz, nic odkrywczego, ale tylko potwierdza moje zdanie i pewnie większości, że my bez Bruno za bardzo nie istniejemy, także módlmy się o to, żeby on po sezonie od nas nie odszedł. Igor pisze: nie wiem, czy byłem dzisiaj jakiś wyluzowany, ale na C+ nie dało się słuchać komentarza. Dosłownie szpilka lub inny pstryczek w nos w stronę United co 30 sekund, a DNA United padło chyba 40 razy. Ja wiem, że w klubie nie dzieje się najlepiej, ale bez przesady, bo przynajmniej dla mnie asłuchalne. Ktoś jeszcze ma podobne odczucia, czy ja przesadzam? Nie, nie przesadzasz i zauważyłem to również, że ogólnie komentatorzy z tej platformy bardzo często lubią dokuczać kibicom Manchester United. Nie wiem, czy mają jakiś fetysz, czy o co chodzi, ale możemy to skwitować wiadomo jak.
Mirek pisze. Zirkzee zasabotował drugą połowę. Odkąd wszedł i chciał coś zrobić, tracił piłkę. A było kilka akcji, które mogły dać podwyższenie na 2-3. Zirkzee, jak się okazuje, jest totalnie już umysłem gdzie indziej. Liczy się dla niego tylko odejście, ponieważ nawet jeżeli przyjdzie nowy trener, czytaj Ole Solskjaer, <laughs> w którego bardzo wierzę jako tego trenera tymczasowego, no to on twierdzi, że i tak nie będzie dostawał wystarczająco dużej ilości minut. I on już chce iść do tej Romy, on chce iść do tego Rzymu, żeby było ciepło, kurczę, a nie tam w tym deszczowym i Manchesterze siedzieć, więc co ja tam będę się starał. Sebastian pisze. Lacey powinien dostawać w każdym meczu ostatnie 15 minut i po prostu na bramę, bo chłop ma uderzenie. Dokładnie tak. Dokładnie tak, dokładnie tak. No cudowny występ. On przez te kilka minut pokazał taką świeżość po prostu, o której marzyłem i którą chciałem zobaczyć, więc też mam taką nadzieję, mam nadzieję, że również w tym meczu w Pucharze Anglii wystąpi, dostanie kilka minut, na co bardzo liczę. Może tam się też fantastycznie zaprezentuje. Trzymamy kciuki, ale co jak co, na 100% będą z niego ludzie. Marcel pisze, a najśmieszniejsze jest z tego meczu to, że te dwie pały oglądały, wiadomo o kogo chodzi, popis Casemiro i Ugarte w środku z poważną miną stwierdzą, że wzmocnienie w zimę nie trzeba. No dokładnie o to się Ruben też popstrykał z nimi. No kurwa, jakby nie patrzeć, no tak dziurawe było to wszystko w środku pola. Casemiro słaby mecz, Ugarte też, no trochę mu forma podskoczyła, ale no to nie jest zawodnik na tę ligę, nie, to nie jest zawodnik na ten klub. Więc no mając dwóch takich, którzy są pod formą, no to jak to ma wyglądać? Jak, skoro środek pola dyktuje grę, no to jak my go nie mamy, to jak to wszystko, jeszcze Bruno potem zszedł, no to co? Wiecie. Piotrek pisze, dalej nie potrafimy zamknąć meczu. I tym pesymistycznym akcentem, myślę, zakończmy ten wątek. No totalnie tego nie potrafimy, powtarzam to od początku tego sezonu, jest to nasze utrapienie, jest to po prostu coś, co musimy zmienić, bo jeżeli tak dalej będzie, to naprawdę gówno osiągniemy. Przejdźmy sobie teraz do bohatera i antybohatera tego spotkania. Nie będzie tu, myślę, nic odkrywczego, jeżeli wam powiem, że dla mnie bohaterem tego spotkania był Benjamin Szeszko. Dwie bramki, bardzo aktywny, dużo celnych strzałów, błysk wokół, chęć, zacięcie, naprawdę świetnie się go oglądało. Brakowało naprawdę mało, żeby ustrzelił hat-tricka. Brakowało naprawdę mało, by zdobył tego swojego pierwszego hat-tricka, co by było już w ogóle creme de la creme. No niestety nie udało się, ale występ jak najbardziej na plus, rokowania są świetne. Miał kilka gorszych meczów ostatnio, za którego trochę ganiłem.
Zastanawiałem się, czy poza tym, że jest takim słupem, na którego grane są dalekie piłki, on je potem zgrywa, daje nam coś więcej. Teraz mam odpowiedź. Mea culpa, bije się w piersi, mówię tak, daje nam dużo więcej. Jest po prostu świetny, przynajmniej ten mecz taki był w jego wykonaniu. Antybohaterem tego spotkania niestety drugi raz z rzędu Ayden Heaven. No trochę psychicznie siadł, na pewno ten poprzedni mecz go podłamał z racji tego, że przez niego straciliśmy bramkę. Tutaj <laughs> znowu się podłamał, ponieważ no niechcący totalnie, to nie jest myślę jego wina, że tego samobuja trafił, ale no fakty są faktami, jednak przez niego przegrywaliśmy. To na pewno mu też trochę siadło na głowę, później nie prezentował się za bardzo dobrze, był elektryzujący, niepewny, więc trzeba było go zmienić. Niestety znowu pada na Aidena, mimo wszystko ja go bardzo szanuję, bardzo lubię, bardzo cenię, jest fenomenalny i on ma dopiero 19 lat, także mimo wszystko jest świetny jak na swój wiek, świetny jak na to, że musi trzymać defensywę tak wielkiego klubu, więc psychika tutaj i tak daje radę, a takie rzeczy i tak się będą zdarzały, słuchajcie, no niech się śmieje z Carraghera, a nie sobie zaprząta głowę tym, że przypadkiem strzelił samobuja. Absurdem z kolei jest dla mnie to, że właśnie pierwsza połowa kończy się tym, że Burnley wygrywa z Manchesterem United po 45 minutach, nie oddając żadnego celnego strzału. Jeżeli ktoś widział większy absurd w tym spotkaniu, proszę, dajcie znać w komentarzach, bardzo chętnie się pośmieję. Pośmiejmy się wszyscy razem, ponieważ no, nie ma co tutaj płakać, nie ma co ubolewać. Jesteśmy trochę klubem memem, a jak wiadomo, z memów się ludzie śmieją, więc czemu nie mamy się śmiać? Miejmy trochę dystansu do siebie. Co to zmieni? Czy to, że się będziemy brechtać z jakiejś sytuacji, to co? To znaczy, że już nie jesteśmy kibicami United? Właśnie, że nie! Najwierniejsi kibice zawsze mają dystans do klubu, do całej sytuacji, a jak idzie ch**o, to i tak zawsze wspieramy i tak nasz klub, więc nie. To jest absurdalne, bo przegrywać z kimś, kto nie oddał <laughs> żadnego celnego strzału, jest śmieszne po prostu, więc to jest dla mnie absurd. Nawet tutaj chyba spadło mi logo Manchester United. Tak się śmiało, że kurna aż spadło. Nie będę już tego poprawiał, nieważne. Dajmy się wyśmiać. Podsumowując ten mecz, efekt nowej miotły nie zadziałał. Chociaż też dajcie znać, czy efektem nowej miotły można nazwać <laughs> sytuację, w której właśnie trener ma prowadzić drużynę przez dwa mecze. Może tak, może nie. Z pozycji numer 6 spadamy na pozycję numer 7. Mimo że Chelsea przegrała swój mecz, no to jednak inne drużyny tutaj pokazały więcej charakteru i nas przegoniły. Mam ból dupy, że tego nie wygraliśmy, ponieważ w przeciwnym razie bylibyśmy na pozycji numer 5, tak jesteśmy na pozycji numer 7, cofamy się w rozwoju niestety, ale też nic nowego, no trudno.
Wnioski? Wnioski są takie, że czuć trochę świeżości tego, że mieli więcej tak jakby możliwości na tym boisku. Niestety, no znowu niewykorzystane sytuacje się mszczą. Znowu frajersko tracimy bramki, znowu frajersko tracimy punkty. Oby się to zmieniło, oby to wszystko szło w lepszą stronę. Czekamy na nowego, tymczasowego trenera, czekamy na mecz niedzielny z Brighton w Pucharze Anglii. Czekamy na to, aż Darren Fletcher wpuści znowu Shea Lacey'ego, wpuści może swoich synów, to by było też piękne. Takie nawet romantyczne, że ojciec, legenda United, ja wiecie, burza nagle przejmuje United na te tam mecz, 2, 3, nieważne, i daje możliwość swoim synom reprezentowania barw, swoich ukochanych barw jego klubu, z którym odnosił wiele sukcesów. Także to by było piękne. Wierzę też w to, mam wielką nadzieję, że wpuści JJ Gabriela, 16-latka, Diamenta. Również nagrałem o nim film, możecie go tutaj sobie zobaczyć. Pyk, proszę bardzo. Byłby najmłodszym zawodnikiem United, który reprezentowałby klub w tych rozgrywkach i w ogóle chyba w Premier League 16 lat. W Manchester United oczywiście, ponieważ wiadomo, Rooney w Evertonie też grał w tym wieku. Ale wtedy były inne przepisy. W tych czasach 16-latek nie jest dopuszczony do możliwości gry w wieku 16 lat w Premier League, musi poczekać jeszcze rok, ale w Pucharze Anglii jak najbardziej może, więc liczę na to, ściskam kciuki, że to się wydarzy. Dajcie znać, co sądzicie o tej sytuacji, o tym meczu, jak zapatrujecie się na spotkanie z Brighton. No i to by było na tyle. Myślę, że i tak już długo gadam. Jeżeli wytrwaliście ze mną do końca, dajcie jakiś ślad po sobie, będzie mi niezmiernie miło. I dajcie znać, co myślicie o tym meczu. Czy jesteście zadowoleni, czy jednak zdegustowani. Podzielcie się tym wszystkim w komentarzach. Do zobaczenia właśnie w tej sekcji. A teraz ode mnie to na tyle. Żegnam się z wami bardzo gorąco i do zobaczenia wkrótce na kolejnych materiałach.